W życie każdego człowieka jest wpisane oczekiwanie. Bardzo potrzebujemy czekać i mogę nawet powiedzieć, że bez oczekiwania nie moglibyśmy żyć. Czekamy na spotkanie z tymi, których kochamy, na jakieś ważne dla nas wydarzenia, na święta Bożego Narodzenia, na powrót do domu naszej rodziny. Niektórzy to pragnienie oczekiwania spełniają tym, że na przykład czekają na jakiś następny odcinek serialu czy odcinku na YouTubie. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że my mamy całe nasze życie zamienić w oczekiwanie na Syna Człowieczego, abyśmy byli gotowi na Jego przyjście. Bardzo mi się podobają słowa: uważajcie więc na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa oraz trosk codziennego życia. Wydaje mi się bardzo trafne, że nie tylko mamy dbać o nasze ciała, ale właśnie o nasze serca, aby nie były ociężałe. I dlatego uczą nas te słowa, byśmy byli ubodzy w duchu, żebyśmy nie przywiązywali się do rzeczy tego świata, do przyjemności. I myślę, że idealnym, doskonałym czasem na to, żeby się tego uczyć, jest właśnie Adwent, żebyśmy uczyli się rezygnować z tego, co sprawia nam być może przyjemność, do czego jesteśmy za bardzo przywiązani, żebyśmy uczyli się oddawać to Panu Bogu. I jeżeli będziemy rzeczywiście trwać w tym oczekiwaniu, to kiedy nadejdzie ten dzień i bezradne narody będą przerażone, kiedy ludzie będą mdleć ze strachu w oczekiwaniu tego, co ma nadejść na ziemię, my będziemy mogli wyprostować się i podnieść głowy, bo będziemy wiedzieli, że zbliża się nasze odkupienie.